Po angielsku, to wybaczcie, mam dobrą pamięć jeszcze, ale nie aż taką. Dlatego plenum titulum. Witam was, kochani, wszystkich.
I am very happy. My heart is full of joy. We have been waiting for that moment for twenty-five years.
Porozumienie, które żeśmy zawarli wtedy, tyle lat temu, między Karlej, Flensburgiem a Słupskiem, jest pierwsze w Europie i ponoć jedyne.
Three agreements we have signed. Uh, uh, but the cities, some of the cities have already uh, had uh, such a prize like Częstochowa.
Witam prezydenta Częstochowy.
Welcome to Mister Mayor of Częstochowa.
Otrzymał tę nagrodę, ale myślę, że o szczegółach powiedzą zarówno pan sekretarz generalny Rady Europy, jak i szef komisji do spraw tejże Europy.
Laureat, zwycięzca Nagrody Europy, która jest przyznawana miastu europejskiemu za wybitne osiągnięcia w propagowaniu jedności.
Mehreren Gemeinden verliehen, die nach Auffassung des Ausschusses hervorragende Leistungen für die Verbreitung des europäischen Einigungsgedanken erbracht haben.
Europy wydawana przez Radę Europy będzie przyznawana każdego roku przez Parlamentarną Komisję do Spraw Społecznych, Zdrowia i Rozwoju jednemu lub więcej zarządzącym.
To jest. Dla pięciu osób jest?